Hej, to Kuba S. Witam Was w 22 już dniu daily, tak, za 2 dni święta. W tym odcinku przedstawię Wam, no pokażę Wam moje wszystkie złote minifigurki Lloyda. Myślałem, że mam ich więcej, jednak troszeczkę tutaj widzę, że mam ich mniej. W sensie wiadomo, Lloyd ma też często złote akcenty w swoich strojach, ale bierzemy takie po prostu złote, złote. No dobra, no to co? To teraz nowe intro, które już wczoraj było, napiszcie, jak wam je, no jak wam się ono podoba i przedstawię wam je wszystkie. Okej, a więc moim pierwszym złotym Lloydem jest Lloyd złoty z Lego Ninjago Legacy. Tak się on prezentuje. Jest on w zestawie, w sumie to w paru zestawach, ale ja mam tego z zestawu Smok Złoty Lloyda. Z Legacy oczywiście. Maskę ma w kolorach zielono-złotej, a twarz oczywiście, czekajcie, oczywiście cała złota. Dam, czekajcie, o. Tak, z tyłu się, boże, z przodu się jeszcze tak prezentuje. Także co ciekawe, nie ma on tutaj szczęśliwej, tutaj wyrazu, szczęśliwego wyrazu twarzy. Ale i tak jest to bardzo ładna figurka. I to właśnie jest chyba właśnie moja pierwsza złota minifigurka Lloyda. Także, no. Okej, no w sumie to nie chyba, tylko na pewno, bo kolejne już są z innych ram czasowych, a dokładnie to jest to złoty Lloyd z też Legacy, tylko że to jest na 10 lat Lego Ninjago. Ja to mam, to też było, no ogólnie ta figurka była w zestawie Turniej Żywiołów, jednak ja ją mam z zestawu, może nie z zestawu, tylko z książki. Tak, była taka książka, także sobie ją wtedy kupiłem. Lloyd tutaj ma tutaj dwa miecze z tyłu, nie ma maski, tylko ma te włosy związane tą bandaną z 14 sezonu. I ogólnie, oj, <laughs> i ogólnie jest to bardzo ładna figurka. Kolejną minifigurką jest już Wam dobrze znana raczej, ponieważ jest to po pierwsze nowa figurka, a po drugie, no nie tyle co ją Wam przedstawiałem na moim odcinku. Jest to Lloyd, ale w formie Oni. I on właśnie w formie Oni jest złoty, nie jak Garmadon, który jest wtedy czarny. Także tak, on to jest ten swój taki złoty strój, ma tą maskę. Z tyłu się tak prezentuje. Ale jak wiecie, Lloyd też bez tej maski, bo w sensie no bez tej maski Oni, w sensie tak jakby no, miał swoją maskę, w sensie miał maskę od Cola. I tak się on prezentuje w tej masce. Tak, w sensie ma maskę taką z tym takim czarnym tutaj Co to jest bandaną, tak. Także dajmy go tutaj, tutaj dajmy to, tak. No i teraz już zupełnie nowa z wczorajszego odcinka figurka Złotego Lloyda, czyli Evo 2. Piękny, naprawdę tutaj jest złoty strój, po prostu patrzcie na te wszystkie detale. Maska jest też w pięknych kolorach. I jak widać, nie wiem, czy to dobra, to będzie też widać, jest to inna maska, ponieważ ten Lloyd z Legacy ma tutaj ciemniejszą tą, ciemniejszy zielony, a ten Lloyd ma właśnie te akcenty zielone jaśniejsze. No i co? Tak wam jeszcze go pokażę tutaj z tyłu. Wychodzi on 1 stycznia i jest on w tym zestawie, co nie? W tym zestawie, no, mech Lloyda kontra ten mech tego złego. No dobra, to by było wszystko, jeżeli chodzi o tę część odcinka. Dalej jest to VLOGMAS, więc otworzymy sobie teraz kalendarze adwentowe. Patrzcie, jak ten kalendarz teraz wygląda, jak on tutaj jest poszarpany, bo te okienka się tak strasznie dziwnie otwierają w ogóle w tym kalendarzu. Ale szukamy już 22. O, jest tutaj, także o nie, dobra, otwieramy. Kurde, chyba to trzeba tutaj to trzeba położyć. I w tym odcinku mamy, uwaga, o, pieska, a tutaj mamy misia. Tak on się tutaj prezentuje. No, także jeszcze tylko dwa okienka. Z tego w tym kalendarzu, w tym jeszcze mamy trzy, bo jeszcze nie otworzyliśmy tego to okienka, ale już to właśnie teraz zrobimy, także otwieramy. Czekajcie, może to wam... O nie. Czekajcie. Dobra, a więc otwieramy. Oj, palec mi tam wszedł. Uwaga, mamy tutaj też bardzo na czasie prezent, ponieważ jest to po pierwsze zimowy, a po drugie wczoraj był Luke Skywalker właśnie na Hoth, a teraz mamy, kiedy był w tym, no, uwięziony tam u Wampy, także już to wam złożę i wam pokażę, o co mi chodzi. Ok, ja już złożyłem i to się prezentuje w ten sposób, jest to taka tutaj konstrukcja. Jest tutaj już Luke umieszczony, to on tak też to było w filmie, ale weźmy go stąd, już wam pokażę, gdzie się go ojć. Tutaj się go oto o nie, czekajcie. <laughs> Przyczepia się go właśnie o ten klocek. No i ja oceniam ten dzisiejszy prezent oczywiście 10 na 10. Tak, teraz to jest serio, są mega fajne dodatki. Pamiętajcie, że jeszcze nam został ten R2-D2, który pewnie będzie jutro. A pojutrze... Czekajcie, bo to jeszcze nie to. A pojutrze będzie raczej ten, tutaj droid. No dobrze, no to co? Widzimy się jutro w 23 dniu, w którym pokażę wam mini backstage tego, co pojawi się już 24 grudnia. Pa!